Witajcie w kolejnym odcinku, ze mną jest Cinkciarz i gramy dzisiaj w Pick a Slide. Which would you prefer? Hug to jest chyba przytulić. To ja wolę hug a snake. To jest oczywiste. Nie? O, o. Ja już to grałem, to znaczy, a to zły znak. Skibidi Toilet będzie. Skibidi Toilet. Jezu, co ja powiedziałem właśnie. Jeszcze jakiś. Nie kumam. Ja bym wolał przytulić węża. Przecież można mi takiego, jakby to powiem, wytresowanego węża. Ty, o właśnie jesteś, dobra. Tutaj. Hyc. Co? W ogóle mój skin jest taki wysoki, że on nisko skacze. Ej, co jest? Ja nie kumam. Się tego nie dotykam. O, teraz. Ever Picket. Co to znaczy? A picket to chyba, że czy ty albo ktoś. Ej, ja też. Nie wiem. SpongeBob będzie. Jakiś, nie wiem, jakiś żółty coś. To pewnie miał być Skalmar. Czyli jest. Ui. To było jakieś głupie. Ale ten, czekajmy na siebie, bo ja zamulam. Which came first? Egg. Nie ma pojęcia. O! No, ja też tak zaznaczyłem. Tylko że za pierwszym razem. A ja tam nie wiem. Koło nie ma początku. Treehouse. Jesteś już przy tym? Przy tym treehouse? A ja jestem już właśnie po tym. Ale czekam na ciebie. The backrooms need your votes. What do you call this sport? Football. O. Dobrze. Jakby to są chyba jakieś nowe pytania, bo ja takich nie kojarzę.
Richest, smartest. Richest, oczywiście. Nie no, żartuję. Bo z wielką mądrością pewnie myśleliście, że powiem, wiąże się wielka odpowiedzialność, ale chodzi mi o to, że z wielką mądrością można zdobyć dużo kasy. Ja chyba wolałbym być najmądrzejszy. Ja chyba nawet jestem takim typem w ekipie trochę. Which one chyba personal. Szef. Szef. Ja bym wolał mieć szefa takiego kuchni. Żeby mi dobre robił jedzonko, bo ja jestem taki, że ja lubię sobie zjeść. Ale tylko czasami. Szkolnej. Z chłopaków, bo ja mam takich trochę debili. Ale przynajmniej nie wszystkich. Scary, nie no. Spiders. Tam węże nie są straszne. Chyba że jakiś cię dusi. To bym się bał. Ale tak to nie są. <laughs> Taco Bell. Nie znam ani jednego, ani drugiego. Spróbuję też to. O. Ale fajnie, że ten ktoś wprowadził jakieś aktualizacje do tej gry, bo ja już parę razy to przechodziłem. Nie no, McDonald's jest lepszy. Okej. To lecimy. Ninja. It's more fun. Roller coaster. Co? Ej, nie kumam. Ja... Czy ten ktoś w ogóle ma pojęcie, co to jest zabawa? Nie, nie kumam tego. Fajnie zrobione, ale jednak. Typ serio chyba nigdy nie był na rollercoasterze.
Nie, which is more fun. Znaczy wiem, ale ja nie kumam. Wiem, to ja nie wiem, co ci ludzie myślą o tych zabawach. Czy oni serio kiedyś byli szczęśliwi? No nie wiem. Chyba nie. Hyc. No to ja czekam na ciebie przy tym which would you rather her first. Aha, dobra. The good news. To weź na mnie czekaj, chłopie. A ty co byś wybrał, hot dog czy cheeseburger? No bo jakby cheeseburger jest najlepszy na świecie. Burgery to jest najlepsze jedzenie. A ja właśnie najbardziej lubię burgery. Ze wszystkiego. Nie, ja z doświadczenia pamiętam. To było to. Sam tak nie twierdzę, według mnie perkusja, ale to właśnie klawisze. Papier, rock, scissors. Nie no, nożyczki. O, ej, chyba rzeczywiście tak będzie. Oh yeah! Przyszedł taki w ogóle czerwony typek. Czyli jednak kamień. Tak. Best troll face. To zwykła. Troll C. No właśnie. To jest jakby oczywiste. Scariest monsters. Zombies. Pozostałej dwójki aż tak bym się nie bał. O, siema, siema, tu jestem. Za tobą trochę. Strawberry. Strawberry lepsze, najlepsze. Ale wanilia tylko w takiej cukierni jedyna jest najlepsza, w sensie tam jest śmietanka. Ej, no co jest? Przecież się nie ruszyłem.
A czyli jednak czekolada według ludzi. Ja byłem na tym, ja byłem na Chocolaterem Pepam w Squid Game. Nie wiem, ja tam za czekoladą bardzo nie przepadam. Nie lubię tego. Ale za to smak Nutelli jest dobry. Wolałbym chyba nie wejść też właśnie w to. Tam kaktus to pół biedy. O, będzie Huggy Wuggy, hello.
Hello. Will you be my friend?
Nie, I don't want be your friend. Mój angielski jest przepiękny. Czyli pewnie chodzi o kaktusa. Czy ci ludzie będą mieli... Nie! Ludzie mówią, że najgorszy jest na klocek.
Dum dum diddy dum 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 diddy dum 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 dum.
Yes. O Jezus. Nie, no serio? Ja nie wiedziałem, że to tak <laughs> o to chodzi. Myślałem, że to jest powrót do gry, bo cinkciarz, no wyszedłem przez przypadek. <laughs> Wiem. Taką głupią to. Taki głupi błąd, a już nie będę wchodził, bo cię nigdy nie dogonię. Tak, to właśnie przez ten niespodziewany akcent ode mnie. To jest koniec odcinka. Żegnajcie i widzimy się w kolejnym.